Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na obiecany haul z Ikei. Jak widzieliście w poprzednim vlogu, wybrałam się do tej szwedzkiej sieciówki ostatnio i zakupiłam parę rzeczy, które były mi potrzebne, bardziej lub mniej, <laughs> ale w Ikei zawsze można znaleźć coś fajnego w bardzo dobrych cenach. Także otworzymy sobie dzisiaj tą siatkę razem i zobaczymy wszystkie skarby. Ledwo jestem w stanie to unieść. Znalazłam bardzo fajny i przydatny gadżet na buty. To jest taka wycieraczka. Jak jest jesień, zima, chlupa, deszcze, śniegi, tutaj można sobie ustawić buty. Bardzo praktyczny gadżet, dlatego że można to bardzo szybko wytrzepać, wyczyścić i nic tam się nie brudzi. Jest to tania sprawa, bo to kosztowało chyba coś około sześć złotych. Ja tego wcześniej nie widziałam, nie wiem, czy to jest nowość, ale nie zwróciłam na to uwagi. A teraz stwierdziłam, że muszę to mieć. Jeżeli chodzi o Ikeę, to też bardzo lubię tam wynajdować różne rośliny i tym razem wzięłam sobie dwie. Taką palemkę. Ta palemka kosztowała siedem dziewięćdziesiąt. Były też duże za siedemdziesiąt dziewięć, ale ja stwierdziłam, że przynajmniej tak mi się wydaje, że ja to dość szybko wyhoduję. To się nazywa Chamaedorea. <laughs> Taka dłuższa nazwa. Osłonka nie jest z Ikei. Wcześniej też kupiłam sobie palmę z Ikei i ona miała jakieś tam swoje gorsze i lepsze okresy, ale bardzo ładnie rośnie. Po prostu postawiłam ją w takim odpowiednim miejscu, przesadziłam ją, zrobiłam jakieś tam drenaże, nie drenaże i jak na razie jest super. Druga roślina to aloes. W moim rodzinnym domu zawsze był aloes i w zasadzie leczył wszystko, jakieś rany, oparzenia, poparzenia. Także stwierdziłam, że chciałabym sobie też wyhodować taki w domu, taki duży. Co prawda nie kupiłam bardzo małego, ale on kosztował coś około dziesięć złotych. Również ta osłonka jest tymczasowa. Tutaj wsadziłam ją do takiego koszyczka i będzie sobie rosła. Zresztą aloes też to nie jest bardzo wymagającą rośliną, więc stwierdziłam, że przeżyje wszystko. To już jest taka tradycja, że jak zawsze jadę do Ikei, to kupuję serwetki. Tym razem ja byłam w Jankach i było tak bardzo dużo wzorów. Generalnie było dość sporo rzeczy, nie, nie odbierzcie tego źle, no bo w Ikei zawsze jest co kupić, ale wiele rzeczy, które ja chciałam sobie kupić, jakieś pudełka i niestety tego nie było. Nie wiem, może tak trafiłam. Ale serwetki kupiłam tak, takie duże, białe, zwykłe serwetki. One się fajnie sprawdzają, w zasadzie pasują na każdą okazję. Można je fajnie udekorować, nawet na święta, z jakimś czerwonym akcentem, z jakąś tam choineczką, na jakiś Halloween, do tego jakaś dynia. No w zasadzie biała serwetka to zawsze pasuje. Takie seledynowe i różowe. Ich jest pięćdziesiąt, a tych jest sto. One są ciuteńko większe.
I ja lubię takie w kwiaty, albo takie orientalne kwiaty, albo takie folklorystyczne, ale nic y, tym razem nie było. Mam takie paseczki, jeszcze tu jest ich dwadzieścia. One są takie, że tak powiem, bardziej strukturalne, jak możecie zauważyć. W Ikei też zawsze kupuję te torebki, które świetnie się sprawdzają do mrożenia, bardzo fajnie się zachowują w zamrażarce, do przechowywania jakichś orzechów, makaronów, jeżeli Wam się rozwali to pudełko, do pakowania jakichś kanapek, jakichś chrupek do parku, przechowywania jakichś tam drobnych rzeczy w domu, typu wstążki, klamerki i tak dalej. Jeżeli potrzebujecie, tutaj są mniejsze, sześćdziesiąt torebek, trzydzieści, trochę większych, trzydzieści mniejszych. Akurat tutaj mamy jeden litr i zero przecinek cztery litra, a te większe tutaj mamy dwa i pół litra, dwadzieścia pięć i jeden i dwa litra też dwadzieścia pięć, więc mamy tutaj pięćdziesiąt torebek, one na długo starczają i jeżeli się uprzemy, to możemy je używać parę razy, bo są naprawdę bardzo dobrej jakości i wytrzymują w zasadzie wszystko. To już Wam pokazywałam we vlogu, ale w Ikei znalazłam też plastry. Nie wiedziałam, że coś takiego jest, szczerze mówiąc. Dawno nie byłam w tej Ikei, naprawdę. I w ogóle z tą kartą Family najwięcej rzeczy się opłaca kupować. Czy meble, czy te różne rzeczy dla dzieci. Także plastry jak najbardziej zawsze się przydają. Takie szczotki lubię do sprzątania w Ikei. Ja akurat sobie wzięłam tym razem pomarańczową, bo staram się zawsze wybierać różne kolory, bo każda szczotka jest do czegoś innego do sprzątania. Ona kosztowała chyba złoty pięćdziesiąt, były też takie za dwa trzydzieści czy tam za dwa pięćdziesiąt, ale ja stwierdziłam, że ta mi się akurat świetnie sprawdzi do sprzątania. No i taki kolor, taka cena idealna. Zawsze też kupuję baterie. Te kosztowały siedem dziewięćdziesiąt, paluszki. One się świetnie sprawdzają do różnych zabawek, tego, tego się trochę zużywa, do jakichś tam pilotów, chociaż niektóre piloty mają te mniejsze baterie, a ja zawsze takie rzeczy kupuję w Pepco albo właśnie w Ikei. I tutaj też znalazłam takie płaskie baterie do zegarów przeróżnych, znowu do zabawek i jakichś tam gadżetów, które potrzebujemy. Te ile kosztowały, nie wiem dokładnie, ale też mniej niż dziesięć złotych. Kupiłam też kolorowe słomki w Ikei. Co prawda miałam tutaj bardzo dużo obiekcji, bo raczej staram się odchodzić od takich rzeczy, ale no dziewczynki bardzo chciały i stwierdziłam, że wezmę te słomki dla nich. Staram się używać tych słomek parę razy, nie wyrzucać za każdym razem po użyciu. To jest fajny gadżet, za dobrą cenę, kosztowało chyba coś około siedem dziewięćdziesiąt, poprawcie mnie, jeżeli się mylę. To są spinacze w takim fajnym pudełku do bielizny, do wieszania skarpetek i tak dalej. Ja czegoś takiego nie miałam i brakowało mi takich <laughs> przyrządów najprostszych na świecie w domu, także jestem bardzo zadowolona i myślałam, że to będzie droższe. A tutaj taka niespodzianka. Zauważyłam, że w Ikei jest dość sporo teraz takich pojemników do przechowania żywności ze szkła. Ja sobie wzięłam na razie plastikowe, bo te plastikowe fajnie mi się sprawdzają. Ja mam coś takiego w, w kuchni do bułki tartej i tak dalej, a tutaj potrzebowałam czegoś na makarony, jakiś tam ryż, kaszę. Mają tutaj wieczko, otwierają się. Zresztą myślę, że na pewno znacie te pojemniki, bo to już jest Stały asortyment. O, tutaj można coś tam wysypać, yy, można otworzyć cały pojemnik. Mają fajną wielkość, przynajmniej taką, o którą mi chodziło, bo mieszczą się w każdej półeczce, bo te najwyższe czasami się po prostu nie mieszczą we wszystkich miejscach, także wzięłam sobie tego trochę, żeby mieć yy, gdzie przechowywać moją żywność. Jeżeli będziecie chciały, żebym zrobiła jakiś update z tego przechowywania, to dajcie znać, nagram dla Was taki filmik. Zanim przejdę do pościeli, to pokażę Wam jeszcze cztery rzeczy z żywności. Oczywiście standardowo zawsze kupuję tą żurawinę. Ona jest rewelacyjna, naprawdę świetnie się sprawdza do przeróżnych mięs, kaczki, na przykład do brzoskwiń właśnie z tą żurawiną. Fajnie to wygląda, jak się podaje takie brzoskwinie, żurawinę, trochę bazylii czy tam mięty do dekoracji. Ślinka leci do sera koziego, do, do, do wszelkiego rodzaju mięs. Nawet moja koleżanka robi z tego ciasto, które muszę ją poprosić o przepis i wzięłam dwie, one kosztują dziewięć dziewięćdziesiąt, coś około dziesięć złotych. Soczki. Pokazywałam Wam w haulu już jedne soczki, wzięliśmy trochę więcej, bo jakoś tak moje dzieci bardzo je lubią. I ketchup. Bardzo dobry ketchup jest w Ikei, nie wiem, czy próbowałyście. Polecam Wam serdecznie, bo na długo starcza, jest bardzo dobry, wszyscy go lubią, nawet ci, którzy kręcą nosem, że taki ketchup jest niedobry, że wolą pudliszki, że wolą Hellmann's i tak dalej, a tutaj ten ketchup jakoś tak okazuje się, że wszystkim smakuje i, i zawsze jest punkt. W Ikei głównie pojechałam po jakieś pojemniki, ale niestety okazuje się, że tych pojemników, które ja sobie wymyśliłam i które sprawdzałam na stronie, nie było ich w Jankach, także prawdopodobnie będę musiała się wybrać jeszcze raz, albo coś pokombinuję, nie wiem, może coś będzie fajnego w Biedronce, jakieś pojemniki. W sumie przed wrześniem często mm, takie rzeczy można znaleźć w ich asortymencie. I kupiłam pościel. Pierwsza pościel kosztowała mnie trzydzieści dziewięć złotych. Jest to pościel sto pięćdziesiąt na dwieście z poduszką pięćdziesiąt na sześćdziesiąt. Wygląda bardzo fajnie, jak możecie zauważyć, bo tutaj są czarno-białe paski i takie fajne domki. Ja to teraz rozpakuję, bo będę to prała. Więc zobaczymy sobie w pełnej okazałości, jak to wygląda. Nie wiem, czy wy też macie takie wrażenie, ale jak jestem w Ikei, to jakoś tak zawsze mam mało czasu. Chcę jeszcze więcej obejrzeć, więcej zobaczyć, w końcu zapominam. Nie kupię wszystkiego, co chciałam, jakoś tak trzeba wrócić do tego sklepu. To jest ta pościel, paski. Z jednej strony ma czarno-białe paski, z drugiej strony ma takie kolorowe domki. sto procent bawełna, więc ja też zwracam na to bardzo uwagę.
Bo jeszcze kupiłam kołdry i poduszki. Ta poduszka jest akurat cała w paski. Następna pościel, która też mnie kosztowała trzydzieści dziewięć złotych, o takich samych wymiarach, czyli sto pięćdziesiąt na dwieście. To jest seria, która się kończy, bo była jeszcze taka z niebieskimi tygrysami i różowymi. To znaczy, to jest koniec serii, no jeszcze było tam tego trochę, ale akurat to dziewczynkom podpasowało. Zresztą tamta też, bawełna sto procent, nie wiem, czy Wam to mówiłam. Kupiłam też prześcieradło sto sześćdziesiąt na dwieście, takie beżowe. Ja nie będę już go rozpakowywać, bo wiecie, jak wygląda prześcieradło. I kupiłam też taką pościel, sto procent koton również, sto sześćdziesiąt na dwieście, poduszki siedemdziesiąt na osiemdziesiąt i ta pościel mnie kosztowała sto dwadzieścia dziewięć złotych, ale normalnie też te pościele właśnie o tych rozmiarach w wielu wzorach występują za sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, za pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Są też takie za dwieście, ale ja stwierdziłam, że ta akurat fajnie mi podpasuje, dlatego że ja mam beżowe łóżko. Fajnie będzie wyglądać. Też Wam pokażę na razie tylko poduszkę. Tutaj mamy taką beżową stronę i paski. No i to tyle, jeżeli chodzi o mój haul. Dajcie znać, co Wy sobie kupujecie w Ikei najczęściej, albo co jest takim Waszym standardem, lub co zamierzacie kupić, co Wam się podobało, co Wam się nie podobało. Trzymajcie się ciepło i do miłego zobaczenia. Buziaki. Pa, pa!